Pora, by młode żony także opuściły gniazdo. Matka przynosi soczystego motyla, by skusić je do lotu, ale nie są zbyt wyrywne. Matka poddaje się i je karmi. Jednak po więcej pokarmu muszą polecieć, by go zdobyć. Kolejna przynęta zdaje się bardziej kusić. Młode ptaki przyzwyczajają się do skrzydeł. Wkrótce dołączą do rodziców jako podniebni mistrzowie.